Kiedy zajmowałem się tylko samym tradingiem lata temu, miałem wiele razy dni zwątpienia. Poza tym, że oczywiście było tych drawdownów bardzo dużo, bo niestety w tradingu to jest częścią gry, to miałem wiele razy zwątpienie, że sobie nie poradzę, że nie dam rady. Aż w końcu przyszedł ten dzień, że praktycznie rzuciłem day trading i skupiłem się na inwestowaniu długoterminowym, w którym czuję się dobrze, bo wiem, że to jest ta moja droga, odpowiednie miejsce, w którym powinienem być od razu, na samym początku. Tu, teraz nie pojawia się żadne zwątpienie. Dlaczego? Dlatego, że wiem, co robić i jak robić i podążam drogą, która jest dla mnie najlepsza. Warto przemyśleć to i od czasu do czasu wyciągnąć wnioski z naszego tradingowego, giełdowego życia. Pozdrawiam.